Zapraszam pana profesora Macieja Urbanowskiego, który przedstawi nam już tą działalność krytyczno-literacką Zygmunta Wasilewskiego w wystąpieniu zatytułowanym Powieść, kinematograf, Zygmunt Wasilewski jako czytelnik prozy.
Dobrze, to znaczy tutaj nawiązując do poprzedniczki też będą fajne cytaty, ale jeden taki w formie motta może. Nie lubię, to Wasilewski oczywiście, nie lubię, gdy trzeba myśleć tłumnie. Natomiast tytuł mojego wystąpienia jest pożyczony od Zygmunta Wasilewskiego, który w 1909 roku opublikował na łamach Przeglądu Narodowego obszerny artykuł tak właśnie zatytułowany. Potem ów artykuł przedrukował pod zmienionym i moim zdaniem dużo gorszym tytułem w tomie szkiców o sztuce i człowieku wiecznym, wydanym we Lwowie w 1910 roku. Ów nowy tytuł brzmiał Opowieść i poezja, rzecz o granicach między wrażliwością estetyczną a ciekawością, ale sam tekst nie został zmieniony. Powieść Kinematograf budzi moją ciekawość z paru powodów. Po pierwsze, jest to tekst wspominany i krótko omawiany przez Henryka Markiewicza w monografii Polskie teorie powieści. Dla Markiewicza najważniejsze w tekście Wasilewskiego było zwrócenie uwagi na pluralizm form powieściowych i rozdwojenie się tego gatunku na powieść artystyczną oraz powieść ludową. Dla mnie ważne jest też to, że Wasilewski zapewnił sobie tym tekstem miano teoretyka powieści polskiej, więc nie tylko krytyka, ale teoretyka, a także to, że powieść Kinematograf to również jeden z pierwszych tekstów w naszej krytyce literackiej zwracających uwagę na powinowactwa łączące powieść z nową wówczas jeszcze pogardzaną niekiedy sztuką, jaką był film. Dziesiątej muzie, jak wiemy, poświęci pionierską książkę Karol Irzykowski, ale dopiero w 1924 roku, interesując się w końcowej części bardziej paralelami kina i teatru, a nie kina i powieści. 2 lata później klasyczny szkic Literatura i kino napisze Borys Eichenbaum, czołowy rosyjski formalista. W latach 20. film i kino staną się też modelami sztuki awangardowej, w tym poezji i prozy. Przypomnę wiersze Tytusa Czyżewskiego Sensacja w kinie albo Płomień i studnia Elektro, kino, aerodramo z tomu Noc i Dzień, to jest rok 22, albo poemat Cinema z tomu Robespierre, Rapsod od romantyzmu do cynizmu z 27.
Przypomnę też artykuły Tadeusza Peipera o filmie drukowane w Zwrotnicy, poświęcone specyficzności kina, autonomii ekranu oraz komizmowi ekranowemu. I wreszcie najbardziej może interesujące powieści w rodzaju Bankructwa profesora Millera, która ma podtytuł Powieść sensacyjno-filmowa. Autorem był Jan Brzękowski, powieść ukazała się w 1931 roku. Sprawa związków ówczesnej literatury z kinem doczekała się wielu omówień, ostatnio na przykład Wojciecha Otto, który jednak nie wymieniał w tym kontekście w ogóle szkicu Wasilewskiego, więc jest to szkic trochę prekursorski, a trochę zapomniany. Powiem od razu, że Wasilewski nie zwraca uwagi na wymienionych twórców Peipera, Brzękowskiego czy Czyżewskiego, a szerzej na polską międzywojenną awangardę, bo też redagowanej przez niego myśli narodową ową awangardę od czci i wiary osądzał głównie Stanisław Pieńkowski. W powieści Kinematografie zaskoczyło mnie też to, że Wasilewski przywoływał tutaj przykłady literatury popularnej, a ściślej detektywistycznej, czyli czytał literaturę detektywistyczną, a ściślej opowiadania i powieści utalentowanego, jak pisał Artura Conana Doyle'a, o Sherlocku Holmesie, których wówczas, to też nie wiedziałem, wydawano całkiem sporo, to są okładki z Polony tych utworów. Także czytał i wspominał cykl o Arsenie Lupin Maurice'a Leblanca. Obu autorów tłumaczono wówczas, jak pokazałem, na język polski, a ich utwory musiały cieszyć się sporą popularnością. Wasilewski, co ciekawe, z uznaniem wypowiadał się o utworach Doyle'a, krytycznie natomiast o cyklu Leblanca. Powód kolejny, który skłaniał do lektury powieści kinematografu, ma charakter bardziej oczywisty. Chodzi o to, jakie miejsce w krytyce literackiej Wasilewskiego zajmowała powieść, jakie powieści go interesowały i jakie były jego na powieść poglądy. W pierwszej chwili wydaje się bowiem, że poświęcał on powieści najmniej uwagi. Tu znamienny jest tytuł jego książki z 29 roku, Poeci i teatr, sygnalizujący, że te właśnie rodzaje literackie najbardziej go ciekawiły. Ale tutaj mam jakiś bałagan w tych slajdach, ale pamiętam, że to było ale właśnie tutaj pan doktor wspominał jako rzecz pisaną w czasie okupacji, trochę mnie to zdziwiło. Ale ostatnia wydana za życia Wasilewskiego książka dotyczyła, w cudzysłowie, tutaj powieści warszawskiej, więc tutaj nawiązuję do tematu konferencji trochę. Chodzi o Chodziło o Aspazję i Alcybiadesa, poświęconą głównie pogance Narcyzy Żmichowskiej, powieści wydanej, znaczy ta książka wyszła w 1935 roku, a Pogankę wydano w 1846. Rodzi się więc pytanie o to, czy Wasilewski czytał powieści współczesne, jakie, a jeśli tak, to jakie ocenia. Eugenia Prokop-Janiec w swojej monografii, tutaj ona jest w gablocie, poświęconej twórczości krytycznej Zygmunta Wasilewskiego, stwierdziła, że po roku XVIII akcentował on znaczenie szeroko rozumianej prozy, zapisującej narodową pracę w przemianach stosunków i obyczajów. Twierdził nawet, że proza jest podstawą literatury polskiej po XVIII roku. Szczególnie interesowała Wasilewskiego, tutaj referuje Prokop-Janiec, powieść realistyczna, czytana jako narzędzie poznawania wnętrza społeczeństwa, jako medium, poprzez które można dać społeczeństwu nowożytną wyobraźnię, wreszcie jako raport przedsiębrany nad kulturą społeczeństwa. Prokop-Janiec pisała, że tą nieco okrężną drogą Wasilewski wracał do XIX-wiecznej definicji powieści jako prywatnej historii narodów, ale zarazem dość niespodziewanie zbliżał się do pola problemów żywo dyskutowanych dziś w badaniach nad nacjonalizmem, takich jak rola powieści realistycznej w definiowaniu narodowej wspólnoty wyobrażonej. Warto jednak tutaj od razu dodać, że powieść i przypomnieć, że powieść Kinematograf Wasilewski ogłosił niemal dekadę przed rokiem XVIII. Jak wtedy myślał o powieści? No i ostatni powód składający do odrębnego opisu poglądów Wasilewskiego na temat powieści, ma mianowicie zainteresowanie tym gatunkiem w kręgach narodowej demokracji, tak wśród sympatyzujących z nią krytyków, jak prozaików. Pisałem na ten temat nieco szerzej jakiś czas temu, analizując przedwojenną trylogię Władysława Jana Grabskiego jako przykład powieści nacjonalistycznej. Choć termin ten nie pojawiał się w krytyce nie tylko Zygmunta Wasilewskiego, ale też Jerzego Andrzejewskiego czy Alfreda Warszawskiego, to znamienne było zainteresowanie tych krytyków powieścią, któremu to zainteresowaniu towarzyszyły apele o ambitnie pomyślaną powieść tendencyjną. Przypominam też o popularności powieści jako swoistego instrumentu, narzędzia popularyzowania idei narodowych przez czołowych polityków polskiego nacjonalizmu pierwszej połowy XX wieku, przykładem powieści Dmowskiego, Giertycha, Piaseckiego, a częściowo także Doboszyńskiego czy Gluzińskiego. Do tej listy dopisywałem jakiś czas temu także prozę chociażby Józefa Weyssenhoffa. Punkt drugi. Wasilewski oczywiście powieści czytał i to od lat najwcześniejszych. Z jego życiorysu dowiemy się tego, o którym tu już były wspominane, życiorys Wydany przez Świętej Pamięci Instytut Myśli Narodowej, tak? To jest tutaj gdzieś ta książka. Dowiemy się z tej książki, że czytanie było jednym z powszednich motywów życia domowego rodziny Wasilewskich, że w domowej, niewielkiej wprawdzie bibliotece znajdowało się sporo Józefa, tu cytat, Józefa Ignacego Kraszewskiego, a matka krytyka wspominała często czasy, gdy czytała przygody Telemaka François Fenelona, a więc niezwykle popularną powieść przygodową z 1699 roku osnutą wokół Odysei, opowiadającej dzieje syna Odyseusza. Z kolei w czasach kieleckiego gimnazjum Wasilewski zaczął budować swoją biblioteczkę, co charakterystyczne, zaczął tworzyć ją od poezji, a wśród nielicznych, jak się zdaje, powieści zgromadził utwory Henryka Rzewuskiego oraz Henryka Sienkiewicza, a także Katedrę Notre Dame Hugo oraz Jana z Tęczyna Juliana Ursyna Niemcewicza. Jak widać, były to powieści historyczne i za wyjątkiem Sienkiewicza powstałe jeszcze przed narodzeniem Wasilewskiego. Do tego przede wszystkim autorów polskich. Wymieniając na podstawie swego dzienniczka lektury z roku 884, Wasilewski podał, że od stycznia do marca tego roku przeczytał aż 20 książek, a wśród nich Ogniem i Mieczem Sienkiewicza, Zamek Krakowski Rzewuskiego, a także zbiór nowel Dasławy Hajoty, czyli Heleny Pajzderskiej oraz Warszawę 1794 Bolesław Wity, czyli Kraszewskiego. Znowu dominują powieści historyczne. Nowością wydaną w tym samym 1884 roku było jedynie Ogniem i Mieczem. 3 lata później na wakacjach Wasilewski czytał, cytuję, takie powieści jak Placówkę Prusa, Potop Sienkiewicza i Nad Niemnem Orzeszkowej, co skomentował słowami, cytuję, proszę znaleźć takie wakacje w swoim życiu. Koniec cytatu. Od razu dodam, że o żadnej z wymienionych powieści Wasilewski w późniejszych latach nie pisał, ale poświęcił obszerne studium portretowe Prusa i Sienkiewicza. Napisał obszerne studium portretowe Prusa i Sienkiewicza. Zrekonstruowanych pod koniec życia młodzieńczych, a więc formacyjnych lektur autora powieści kinematografu zwracają uwagę nieliczne powieści autorów niepolskich, na przykład Poruszymy z posad ziemię Mora Jokaja, węgierskiego autora, czy jakieś sobie powieści Emila Zoli. Krytyk wspominał też, że poświęcał wiele czasu na zaznajomienie się z literaturą rosyjską, wymieniał tutaj Sałtykowa Szczedrina, Dostojewskiego oraz zapomnianego dzisiaj zupełnie Wsiewołoda Garszyna. I na ich temat Wasilewski nigdy nie pisał, w ogóle niewiele miejsca poświęcając literaturze, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, światowej, choć ją przywoływał jako pewien kontekst w swoich krytykach. Obszerne pasusy poświęcone Doyle'owi czy Leblancowi są więc i z tej perspektywy interesujące.
W omawianym tu kontekście warto może jeszcze zauważyć, że wśród młodzieńczych przyjaciół Wasilewskiego byli powieściopisarze. Myślę nie tylko o wspominanym tutaj Żeromskim, którego poznał jeszcze w czasie nauki w męskim gimnazjum w Kielcach, ale też myślę o Edwardzie Paszkowskim, autorze kilku powieści, w tym Podniebia z 1910 roku, portretującego środowisko Głosu. Prozaik odegrał też ważną rolę w biografii krytycznej Wasilewskiego. Otóż śmierć Adolfa Dygasińskiego w 1902 roku sprowokowała go do wygłoszenia odczytu w Związku Naukowo-Literackim. Była to pierwsza próba wejrzenia w twórczość współczesną, napisał po latach. Czy słusznie? Wszak już w 1898 roku na łamach Głosu recenzował powieści Teresy Jadwigi Papi, Doczekali oraz Dygasińskiego Pióro. Być może jednak po latach o nich zapomniał, a może niezbyt wysoko owe teksty ocenił. Jak jednak z tego wynika, powieścią polską interesował się już jako krytyk młody i początkujący. Wysoko też cenił wspomnianą już ostatnią swą książkę o powieści warszawskiej. Wyznawał, cytuję: do analizy Poganki przywiązuje większą wagę niż do wielu innych mych robót. Wymagała ona bowiem ze względu na konspiracyjny charakter utworu dużego wysiłku intuicji literackiej. Koniec cytatu. W kontekście naszej konferencji warto wspomnieć, iż mianem powieści warszawskiej Wasilewski obdarzył charakterystyczną jego zdaniem postać powieści, jaka ukształtowała się w Warszawie po 1840 roku. Była owa powieść próbą połączenia poezji z filozofią w ramach jednego gatunku i szła w ten sposób ku psychologii, jak wyjaśniał. Warszawskość tej odmiany powieści była efektem tezy Wasilewskiego, to już była o tym trochę mowa, iż w literaturze, cytuję, lokalne poczynania zasługują na baczną uwagę z tego powodu, że gniazdo ma większy wpływ na twórców niż odległe słońca geniuszów. Koniec cytatu. Punkt trzeci. Wspomniane już studium portretowe o Dygasińskim było nie tylko przykładem, jaką prozę Wasilewski czytał, ale też jak ją czytał i jak o niej pisał. Bardziej od powieści jako takiej interesował go więc jej autor. Autor rozumiany tyleż jako fizyczny jej sprawca, człowiek z krwi i kości, posiadający określoną biografię, ale też autor rozumiany jako pewien określony typ psychologiczny ukryty w dziele. Tym samym czytanie powieści było dla Wasilewskiego często czytaniem autora, a ściślej duszy autora, czy też ducha autora. Zgodnie zresztą z jego wyznaniem uczynionym po latach, cytuję, przekonałem się, jakie niebezpieczeństwo grozi krytyce, gdy traci z oka jedynie pewny punkt orientacyjny żywego twórcy. Koniec cytatu. Portrety Dygasińskiego znalazły się w dziale powieściopisarze w zbiorze Współcześni z 23 roku. Obok niego Wasilewski zamieścił tam portrety Prusa, Sienkiewicza, Weissenhofa, Wacława Karczewskiego, a także tekst porównawczy o Tetmajerze i Jaroszyńskim.
który wydał w 1907 roku wcześniej w zbiorze do romantyków do Kasprowicza. Tam jednak ten tekst nosił tytuł Artyści w negliżu powieściowym, zaś po latach Michał Głowiński nazwał ów tekst mianem ciekawej rozprawy analitycznej poświęconej problemu powieści modernistycznych. Ta analityczność, rozumiana jako rozważania na temat formalnych subtelności dzieła powieściowego, w tym konkretnym przypadku na kwestii tego, co potem nazwano mianem narracji personalnej, była jednak stosunkowo rzadka w krytyce Wasilewskiego. Ciekawe jest też, że przedrukowując swe teksty o powieściopisarzach, Wasilewski zmieniał czasem ich tytuły, jak też ten tekst o powieści kinematografii. Zmieniał te tytuły, zwracając... Wrócę do tej powieści. Gdzieś mi zniknął. O, jest. Zmieniał te tytuły, jakby przesuwając uwagę z dzieł na autorów właśnie. Artystów w negliżu powieściowym zmienił na Kazimierza Tetmajera, Tadeusza Jaroszyńskiego, Adolfa Dygasińskiego i jego Gody życia, to jest pierwotny tytuł, na po prostu Adolfa Dygasińskiego. Na liście lektur Wasilewskiego będą książki powieści Prusa, Sienkiewicza, Weissenhofa, a w międzywojniu na przykład Spod Młyńskich Kamieni Zegadłowicza, Granica Nałkowskiej, Cudzoziemka Kuncewiczowej, Wędrówki Joanny Szelburg-Zarembiny, Zazdrość i medycyna Choromańskiego, Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy czy Ład Serca Andrzejewskiego. Ta ostatnia powieść była ostatnim też dziełem, jakie omawiał Wasilewski w ramach tego gatunku przed wybuchem II wojny światowej. Wrócę jeszcze na chwilę do powieści kinematografu. W artykule tym Wasilewski stawiał na samym początku tezę metakrytyczną, cytuję, dla krytyki literackiej nic, co jest w piśmiennictwie, nie powinno być obcym ani obojętnym. Stąd za ważną uznawał kwestię holmesowską, jak pisał, a szerzej rozszczepienie powieści nowoczesnej na powieść literacką sztukę oraz powieść awanturniczą bajkę. Jego zdaniem to powieściowe rozdroże było zagadnieniem nie tylko obyczajowym, a też literackim, bowiem wskazywało dobitnie na rolę, jaką w życiu literackim ma czytelnik publiczność. Stwierdzał krótko, w powieści widzimy wyraźnie, że bez słuchacza nie mogłaby ona istnieć. Koniec cytatu. Słuchacza, a nie czytelnika, bowiem odbiorca powieści według Wasilewskiego jest nowoczesną wersją dawnego słuchacza bajki. W podstawie powieści leży bajka, wywołują powszechny głód bajki, tłumaczył, dodając, że bajka wymaga nie tylko autora, ale i słuchacza właśnie. Apetyt na bajkę nie jest przejawem infantylizmu, ale uniwersalną potrzebą powszednią i funkcją stałą umysłu. A nawet świadectwem zdrowia. Umysł zdrowy łaknie bajki, twierdził Wasilewski. Zarazem powszechność tego apetytu pozwalała Wasilewskiemu łączyć powieść z demokracją i pisać o demokratycznym głodzie bajki. Demokratyczny znaczył tu ludowy, powszechny, ale i narodowy, związany z pojawiającą się na rynku czytelniczym nową publicznością. Nową w sensie klasowym, dzisiaj może powiedzieliśmy, ale także kulturowym, wkraczającą dopiero do kultury. Zdaniem krytyka współczesna mu powieść literacka czy też artystyczna, bo i takiej nazwy używał, była więc sztucznie szczepioną gałęzią na pniu bajki. To cytat. Tu od razu zwracam uwagę na charakterystyczną dla Wasilewskiego metaforykę organicystyczną, botaniczną, a ściślej dendrologiczną, sugerującą analogię między tym, co dzieje się w kulturze i tym, co dzieje się w przyrodzie. Przywoływane przez Wasilewskiego przykłady artystycznych powieści, np. Próchna Berenta, nie tylko sytuowały je w opozycji wobec powieści Doyle'a i Leblanca, ale też wpisywały je w opozycje sztuczne, naturalne, ludowe, elitarne, moralne, amoralne. W tym ostatnim przypadku chodziło Wasilewskiemu o to, że powieść artystyczna w jego przekonaniu stała poza dobrem i złem, odrzucała tendencyjność moralno-społeczną, a jej regulatorem była prawda artystyczna. Powieść ludowa natomiast nie wprowadzała zaburzeń w świat pojęć etycznych czytelników, bo jej miara etyczna rzeczy jest zawsze ludowa, jak pisał, co oznaczało na przykład, cytuję, bohaterstwo musi być szlachetne, zasługa znajduje nagrodę, a przynajmniej zło jest ukarane. W tym też tkwiła zdaniem Wasilewskiego tajemnica sukcesu powieści Doyle'a. Autor bowiem, cytuję, trafił w ton zdrowego serca ludowego. Jak zauważał też Wasilewski, lud łaknący bohaterstwa i pościgu za złem przychodzi do miasta po bajkę, a detektyw stał się materiałem na bohatera wielkiego miasta, widzianego od dołu. Tutaj wraca ta tematyka miejska jakoś w rozmaitych dzisiaj kontekstach. Doyle, zdaniem Wasilewskiego, wyzyskał nowego bohatera na nowo i konsekwentnie, nie raniąc nigdzie zdrowego instynktu moralnego dusz prostych. To cytat. W przeciwieństwie właśnie do tego wspomnianego Arsena Lupin, który, jak twierdził Wasilewski, nie może być bohaterem sympatycznym, bo jego postawa nie odznacza się owym zdrowym etycznie przesłaniem. Tutaj skracam i przechodzę jeszcze do filmu na koniec. 5 minut przedłużę trochę. W omawianym, a trochę przeze mnie streszczanym artykule Wasilewski sporo uwagi poświęcał też ciekawości, jaką ma zaspokoić powieść ludowa. Uważał, że ciekawość zasady dąży za tym, co nieznane, stąd charakterystyczna dla powieści ludowych egzotyka, która zdaniem krytyka mogła przybierać formę terytorialną, historyczną oraz społeczną. Umysł ludowy nie znajduje więc przyjemności w tym, co własne, co Wasilewski ciekawie i nowocześnie porównywał do aparatu fotograficznego, cytuję, który nie zdejmuje tego miejsca, na którym stoi.
Dlatego kiedyś mieszczaństwo chciało czytać o cudach dokonywanych przez rycerzy. W czasach współczesnych Wasilewskiego nowe sfery ludowe, które pojawiały się w miastach, cytuję, kazały sobie opowiadać o cudach miejskich. Tak krytyk wyjaśniał pojawienie się powieści kryminalnej. Drugą przyczyną sukcesu powieści kryminalnej był właśnie kinematograf, jego zdaniem, który, jak twierdził, jest rodzonym bratem powieści ludowej. Ta ostatnia jest bowiem kinematograficznym opowiadaniem zdarzeń. Chodzi w niej o to, aby, jak w ówczesnym filmie, w szybkim przedstawieniu unaocznić rzeczy niesłychane i niewidziane. W obu też w centrum zainteresowania jest nie artystyczność obrazów, lecz żywy fakt. Dlatego obrazy owe urywa się w miejscach mniej ciekawych, by przerzucić się na, cytuję, epizod sensacyjniejszy, byle prędko, byle jak najwięcej było niemożliwości. Wasilewski uważał, że film z jednej strony dostroił umysły do powieści ludowej, ale też, że z drugiej strony szybko demokratyzujące się społeczeństwo współczesne postrzega świat, jak mówił, kinematograficznie, cytuję, patrzymy na świat coraz szybciej pędzący naprzód z pewnym zdziwieniem i bodaj właśnie ta gra nieprawdopodobieństw jest potrzebą naszego umysłu. Koniec cytatu. Co ciekawe, zdaniem krytyka, nawet gdy rozwój społeczeństwa sprawi, że nie pozostanie dla nic tajemniczego, dla tego społeczeństwa nic tajemniczego i egzotycznego we współczesności, nie zniknie w czytelniku nigdy potrzeba cudowności. Zaspokoi ją w przyszłości powieść kinematograficzna, to termin Wasilewskiego, mówiąca o tym, jakie cuda działy się podczas długich i ciężkich dni mozolnego unaradawiania się społeczeństw. Czym owa powieść kinematograficzna będzie, czym będzie się różnić od powieści Doyle'a, niestety Wasilewski o tym nie powiedział. I w ostatniej części, już nie będę jej czytał mojego wystąpienia, no zwracam uwagę, że Wasilewski ku memu na razie rozczarowaniu, bo ten tekst jest oparty na takiej pracy kwerendowej, tak, więc jest, być może takie teksty znajdę, ale po pierwsze Wasilewski już więcej nie wracał do Doyle'a, do Leblanca, do powieści kryminalnej, czy szerzej popularnej, bo tak byśmy dzisiaj powieść ludową nazwali. Mało go ku memu też zaskoczeniu interesowały właśnie takie metafory filmowe, skojarzenia powieści z filmem w okresie międzywojennym. Interesowała go bardziej proza psychologiczna, najbardziej interesowało go chyba, nazywał je arcydziełami powieści Weissenhofa. A jedyny raz zwracam uwagę też na metaforę ekranu, która u niego się pojawia i to co ciekawe w tej książce o Pogance, kiedy mówi o Rzucaniu na ekran, powiększaniu na ekran rzuconym pewnych wydarzeń przez Żmichowską. Ale też ten wątek filmowy pojawia się w przypadku powieści Szelburg Zarębiny, Wędrówka Joanny, gdzie właśnie mówi o realizmie optycznym, porównuje tę powieść do artystycznie zszytego filmu obrazu. Ten brak zainteresowania powieścią kinematografem no, jest zastanawiający i godny jakiegoś także no, wyjaśnienia, tak? Ja tutaj mówię o tej kwestii awangardy, o której mówiłem, ale też o ówczesnych poglądach na powieść, gdzie Wasilewski twierdził, że każda powieść artystyczna czy nie jest pustą zabawką, jest to świat ukazany z pewnej strony i zawsze utajony w dziele żywy człowiek, więc ten żywy człowiek tutaj go bardziej interesował. No i też zwracam uwagę na koniec na to, być może to się odnajdzie, tak? Znaczy z jednej strony, że ciekawe, że Wasilewski nie znalazł pisarzy filmowych czy powieści kinematograficznych we własnym, że tak powiem, obozie, tak? Ja myślę tutaj przede wszystkim o Tadeuszu Dołędze-Mostowiczu, takim pisarzu, prozaiku filmowym par excellence, filmowanym zresztą, tak? To w ogóle jakby go nie zainteresowało, a także ta filmowość na przykład powieści Dmowskiego, tak? To można by od tej strony też te powieści. Ale z drugiej strony sam fakt, że on tak ciekawie i tak wcześnie no, odkrywa tę powieść popularną, tak? I tak ciekawie na nią patrzy, jest, wydaje mi się, tutaj bardzo interesujący. Ta świadomość także roli czytelnika, tak? Nie tylko różnego czytelnika powieści w XX wieku, ale też tego zróżnicowania i wpływu czytelnika na kształtowanie się pewnego modelu powieści popularnej. To wszystko wydaje mi się szalenie, szalenie ciekawe, prekursorskie i w jakimś sensie ciągle aktualne. Także no, to łączenie powieści z bajką, nie wiem na ile dla Państwa to jest oczywiste, to się pojawia w latach 30. w krytyce francuskiej, ale wydaje mi się, że jeżeli, chyba że znajdziemy jakieś tutaj źródła tych pomysłów Wasilewskiego, ale one są bardzo, bardzo ciekawe i też, no, jakby też każą skorygować trochę te tezy Prokopianiec o jakimś przełomie w roku XVIII w widzeniu powieści przez Wasilewskiego i roli powieści właśnie w kształtowaniu wyobraźni czytelnika, tak? To Wasilewski wiedział o tym wcześniej, bo już w roku 1909. Dziękuję bardzo.